Dzień dobry, witajcie. Zapraszam Was na czytanie miesięczne. Czytanie na miesiąc sierpień i osoby spod znaku Panny zapraszam. Zobaczymy, kochane panny, czego tu się spodziewać po tym sierpniu. Pierwsza karta, energia główna, energia idąca z zewnątrz, główny motyw miesiąca. Następnie co w Waszej myśli, co, co w Waszych y, obszarze skupienia, co w główce, z czego będzie można się cieszyć, co będzie radowało, co będzie cieszyło, co się uda w sierpniu, co będzie wyzwaniem sierpnia, co może okazać się trudnością, co może się nie udać, rozczarować. Wasza energia, Wasza wibracja na miesiąc sierpień. Co w obszarze myśli, co w sercu, <laughs> ale tutaj widocznie tak powiedziałam, to może tutaj serce będzie w ścisłym kontakcie z myślą. Ale zobaczmy, co w obszarze serca, co w obszarze uczuć, co w obszarze związków, relacji i praca, kariera, finanse. U podstawy talii cesarzowa, także dobrobyt, zaopiekowanie, yy, taka yy, dobro, yy, dobrobyt mi przychodzi. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to dobrobyt, to takie zaopiekowanie, to, że będzie Wam się w sierpniu dobrze powodziło, że będziecie tak <clears throat> czuli, że jest dobrze, że jest obfitość, że jest kreatywność, że jest płodność, że jest wszystkiego właśnie dużo, że czujecie się komfortowo, że osiągnęliście jakieś swoje cele. To jest, to jest taka energia, ale z takich, z takich rzeczy bardziej prozaicznych to może to oznaczać, że sprawy związane z waszymi mamami, z kobietami w waszym otoczeniu, z takiego no, z starszych od was, będą tutaj miały, będą miały tutaj znaczenie w sierpniu.
I dla niektórych też jest informacja taka, że możecie po prostu, jeżeli jesteście kobietami, zajść w ciążę, czy po prostu może być też wiadomość, że wasza partnerka, czy osoba, z którą macie takie relacje intymne, jest w ciąży, czy po prostu informacja z waszego otoczenia, tak, że ktoś, kto no, ma jakieś tam dla was znaczenie z jakiegoś powodu, no, będzie się spodziewał potomka, ale też taka płodność na tle, jeżeli jesteście artystami, jeżeli coś tworzycie, to tutaj też, też możecie czuć taki w sobie urodzaj na tym polu. W główny motyw miesiąca ósemka pentakli, też energie idące z zewnątrz nam się pokazały, w głowie król buław, co będzie dawało zadowolenie, as kielichów, co może być wyzwaniem, trudnością, as pentakli. Wasza energia, szóstka pentakli, relacje, miłość, serce, głupiec, czyli nowa podróż, nowa droga. I w pracy, w karierze siódemka kielichów. Dobrze. Główny motyw miesiąca pokazała nam się ósemka pentakli, mówiąca o tym, że praca, tak? Praca może mieć tutaj duży wpływ na to, jak wasz miesiąc będzie wyglądał. Może, może otoczenie z pracy waszej będzie miało duży wpływ na to, jak, jak te dni sierpniowe będą wyglądały. Tutaj w tej talii mamy pajączka na sieci, więc jakaś taka sieć powiązań, połączeń, coś będzie tutaj się wykluwało, coś będzie się tworzyło. Też duży wpływ mogą mieć właśnie takie kontakty internetowe przez sieć online w wyszukiwaniu czegoś i tutaj bardzo, bardzo, bardzo mocno jednak moje myśli się skupiają na pracy, że to niekoniecznie może być jak najbardziej na innym polu też, też ta energia się jakieś może mieć przełożenie, natomiast myślę, że tutaj też pięcie się po jakichś tam szczeblach kariery, w sensie jakieś tam sobie dłubanie swoich, swojej tam sieci, tak, swojego stanowiska w, w tej pracy będzie, będzie dla Was ważne.
Ale też, co jeszcze, taka no też codzienność i to wykonywanie codziennych obowiązków będzie, no będzie takie żywo, żywo widoczne w, w sierpniu, tak? Bo wychodzi na to, że główny motyw sierpnia to będzie właśnie wykonywanie takich powtarzających się czynności, najprawdopodobniej związanych z pracą. I w takiej atmosferze tutaj będzie ten miesiąc mijał. Czy też dużo się może dziać, tak? Może to nie będą rzeczy stricte związane z pracą, ale w miejscu waszej pracy, tak? Mogą być jakieś plotki, intrygi, jakieś sytuacje, czy jakieś organizowanie czegoś. Natomiast jest to wszystko jakoś tam powiązane ze środowiskiem pracy, ze środowiskiem właśnie z, z waszą aktywnością zawodową. Takie coś tutaj mi przyszło do głowy. Też no, ludzie z waszego otoczenia, bo to jest energia idąca z zewnątrz, mogą wam przysparzać więcej, więcej zadań, tak? Możecie mieć jakąś dodatkową rzecz do zrobienia przez to, że na przykład ktoś czegoś nie zrobił, pojechał na urlop, taka myśl mi przyszła, lub po prostu dodatkowe, dodatkowe zlecenia, tak? I tutaj trzeba się skupić na tym, aby to wykonywać. Natomiast jeszcze, jeżeli ktoś z Was na przykład się czegoś uczy, tak, to tutaj jest sierpień też jest pod znakiem takiej systematyczności i tego, że weźmiecie sobie bardzo mocno do serca to i tak się porządnie przyłożycie do tego, aby systematycznie właśnie tą waszą kompetencję, wiedzę, zdolności budować. To, co jest w waszej głowie tutaj pokazane, to jest król buław i oczywiście może ta energia reprezentować konkretnego człowieka, który jest dla was niezwykle pociągający, niezwykle charyzmatyczny, magnetyczny i tutaj będziecie, będziecie sobie o nim myśleć i będzie wam siedział w głowie. Natomiast też to może być tak, może być wasz partner, a może być wasz kochanek, może być ktoś, kim się zainteresujecie, ale to też może być na przykład wasz zwierzchnik, tak, wasz menadżer, ktoś, kto ma jakieś no, decydujące słowo, ktoś, kto prowadzi, tak. Król buław często jest pokazywany jako, on się pokazuje na lidera.
Więc jakieś sprawy związane właśnie może też i z Waszym zwierzchnikiem będą tutaj do przemyślenia. Ale król buław mówi też o pasji, tak? O, o podążaniu za, za swoją pasją, o takiej nieugiętości, jeżeli chcemy coś osiągnąć. Więc Wy możecie, Wam w głowie może przyświecać też to, że Wy byście chcieli wejść w pozycję właśnie takiego króla buław, który, który tutaj dowodzi, który jest, który jest na wysokim stanowisku, tak? Jest charyzmatyczny, za którym ludzie podążają i wasze działania, będziecie, wasze plany w głowie będą się skupiały na tym, jak, jak taką pozycję osiągnąć. Też jest taka informacja dla kogoś. Ale też myślę, że niektórzy z Was mają swoją wizję przyszłości. Tak? Tutaj na tej karcie się tak bardzo dużo dzieje, bo bardzo ładna jest ta karta. I to też ta energia mówi o takiej konkretnej wizji, którą się ma. I tutaj to Wam się, energia ta usadowiła Wam się w głowie, więc Wy macie konkretną wizję tego, co Wy chcecie osiągnąć, jak Wy chcecie, aby Wasze życie wyglądało. Jesteście stanowczy i konsekwencji w dążeniu do tego, do realizacji tego planu. I bardzo fajnie. To, co będzie cieszyło, to, co będzie radowało, mamy asa kielichów, czyli ktoś tutaj jest zakochany, komuś się przytrafiło nowe uczucie lub odrodzenie uczucia. Ktoś czuje, że podjął dobre decyzje, jeżeli chodzi o ulokowanie swoich uczuć. Czujecie się napełnieni, czujecie się wypełnieni. Coś tutaj do kielicha się tak, uczucie, pasja, namiętność się wlewa, tak? Tutaj jest, czujecie się napełnieni. I tutaj też mówię, dla osób, które na przykład są w relacjach i pragną powiększyć tę rodzinę, te, aby tutaj no, była ciąża, chcą mieć, chcą zajść w ciążę, to tutaj jest energia sprzyjająca. Tak? Jest tutaj napełnianie tego kielicha i to się odbywa właśnie nie w przypadku wpadki, tylko z prawdziwej, żywej miłości, pasji, namiętności, z chęci i jest, jest ta radość, ale też u niektórych widzę natchnienie, tak? Przypływ weny twórczej i to, to raduje, to, to napełnia.
No i cudownie. Też, też jakieś miłosne oferty, też miłosne wiadomości, też właśnie dla osób, które tutaj być może były singlami przez dłuższy czas, no to poznanie kogoś do, do miłości, zakochanie, zachłyśnięcie się, też takie, taki pełen zachwyt, tak, nad, nad, nad czymś, co Wam się przytrafi w sierpniu. Będziecie czuli, że Wasze serce jest pełne miłości, tak? Otwarte na miłość, gotowe na miłość. Osoby, które na przykład były w jakimś takim zastoju w tym, w tej materii, tak? W tej dziedzinie, że tutaj na polu właśnie relacji, serca, uczuć, związków międzyludzkich się nic nie działo, czy no byliście na to zamknięci, czy po prostu tak było, no to jest tutaj energia, jest potencjał na to, aby, aby to serce otworzyć, aby przyjmować też miłość. To, co będzie wyzwaniem, to, co będzie trudnością, As Pentakli. I tutaj w Asie Pentakli, kochani, jako wyzwanie, może macie jakiś zastrzyk gotówki, zastrzyk jakiejś materii, z którym zastanawiacie się, co zrobić i jest to nie lada wyzwanie, jak tutaj mądrze, dobrze zainwestować te pieniądze, aby one po prostu wzrastały później dalej. Dla innych osób jest tutaj taka informacja, że może liczyliście na więcej niż z jakiegoś tam źródła otrzymaliście i jest to też no, nie do końca satysfakcjonujące. Dla niektórych osób może być tutaj informacja taka, że coś, co uważaliście za taki świetny, świetną ofertę, świetny pomysł, po prostu okazuje się, że to nie był taki strzał w dziesiątkę, jakby sobie myśleliście, bądź macie świadomość tego, że aby coś z tego, z tej monety, tak, z tego ziarna rzuconego na podatny grunt wyrosło, no to będzie trzeba jednak bardzo dużo jeszcze tutaj zachodów, starań i czasu, aby, aby przyniosło to takie sensowne owoce.
Natomiast jeszcze powtórzę, bo tutaj energia też się powtarza. Jeżeli, dla niektórych osób też, jeżeli komuś się przytrafi właśnie ciąża, tak, zajście w ciążę, no to w, może być to też nie lada wyzwaniem, tak? Z jednej strony możecie się cieszyć z tego, ale z drugiej strony może być to taka zaskoczka. As Pentakli również mówi często w czytaniach o tym, że, że jest tutaj powiększenie tej rodziny, czy jest po prostu zajście w ciążę. Więc, więc może być to, jeżeli komuś się coś takiego też przytrafi, to dla niektórych osób informacja ta może być szokująca, zaskakująca i może być nie do, no, trudna do przyjęcia, tak? Czy trudna, czy po prostu będzie wyzwaniem, tak? Bo może nie, nie myśleliście, że to się wydarzy tak szybko, czy mieliście nadzieję, że, że się później <laughs> wydarzy, czy że się nie wydarzy, a tutaj się przytrafiło. Więc jeżeli nie chcecie takich sytuacji, no to, no to wiadomo, co trzeba robić. Trzeba się zabezpieczać. Natomiast co jeszcze? W, jako trudność tutaj As Pentakli, myślę, że Wy mogliście liczyć na jakąś konkretną ofertę z pracy. W, w, jeżeli na przykład poszukujecie pracy, tak, no to mogliście liczyć na jakąś konkretną ofertę, na jakiś konkret, tak, i nie ma tego konkretu. Lub oferty, które do Was przychodzą, no nie są żadne, żadna z nich nie jest tym właśnie takim, takim dobrze rokującym asem denarów, tak? Jest tutaj jakieś tego typu rozczarowanie. Czy na przykład też jeszcze historia taka przyszła mi do głowy, że to, o czym wy, wy byście się chcieli zająć, to, czym wy się zajmujecie, to, co daje Wam spełnienie, pasję, tak, na jakim polu jesteście niezwykle kreatywni, to nie ma to takiego y, odpowiednika, tak, przeniesienia na finanse i to jest, czy w tym momencie jeszcze nie ma i jest, no jest to jakiś, jakaś trudność. Wy jesteście w szóstce pentakli pokazani i szóstka pentakli mm, informuje o tym, że Wy jesteście nastawieni na sprawiedliwość, Wy jesteście nastawieni na równowagę, Wy jesteście nastawieni na przepływ, Wy jesteście też w takim zrozumieniu, jak ta energia działa, tak, że tutaj y, można się czuć dobrze tylko w relacjach, w sytuacjach, gdzie jest taki właśnie zdrowy przepływ, gdzie tyle, ile daję, to ta energia jest mi zwracana i to, jak ja dostaję, to ja też, też muszę w jakiś sposób oddać tą energię, aby była równowaga.
i aby wszystko, wszystko tutaj się toczyło w harmonii, w, w harmonii wszechświata, tak? Też widzę Was w takim spokoju, w, roz, w zrównoważeniu, w, w ustabilizowaniu, jeżeli poprzednie miesiące były mało stabilne, jeżeli poprzednie miesiące były w jakimś tam chaosie czy rozedrganiu, no to w, w sierpniu Wy łapiecie pion, tak? Wy łapiecie równowagę, też taką łagodność, cierpliwość tutaj widzę i to, że Wy zdajecie sobie sprawę z tego, że to, co Wy teraz zasiewacie, to prędzej czy później też, też przyniesie plony, też rozkwitnie. Tak? Z taką, z taką, w takiej dużej, w dużej świadomości Was widzę. I spokoju też. Następnie relacje, związki, mamy głupca, rozpoczęcie nowej drogi, może ktoś bierze śluby, może ktoś wziął ślub w lipcu, może w sierpniu i rozpoczyna nową drogę, tak? Rzuca się w, w, to nowe, w ten nowy związek, w to nowe uczucie. Dla niektórych jest to może też takie rzucenie się w nieznaną, może też takie skoczenie z klifu, tak? Może takie mm, szaleństwo, ale Wy jesteście pełni chęci, pasji, aby, aby wskoczyć w tą nową przygodę. Mówię, tutaj karta głupca też często symbolizuje czy ciążę, czy dziecko, więc już nie będę dalej się powtarzać w, w tych informacjach. Natomiast dalej, też dla niektórych osób po prostu jest informacja, że możecie popełniać jakieś głupotki, może, tak? Czy ktoś, z kim jesteście w związku, będzie tutaj też popełniał jakieś głupotki, jakieś gafy, wpadki. I, no i takie sytuacje mogą się zdarzać. Natomiast pierwsza myśl, pierwsze odczucie, pierwsze uczucie, jakie ja tutaj widzę, też w kontekście reszty tych kart, czy to z asem kielichów, czy też już tutaj z tą cesarzową, to jest tutaj po prostu pozwolenie sobie na jakieś uczucie, takie, tak jak ta cesarzowa, ona tutaj błogosławi i daje przyzwolenie na to, tak, że wy, wy się po prostu godzicie z tym, co wam tutaj los podsyła, nie ma w was takiej zachowawczości, nie asekurujecie się, tylko dajecie się ponieść temu uczuciu.
I, i jest to bardzo piękna energia. Natomiast jeżeli to nie będzie się przejawiało w taki sposób, że już tutaj ktoś konkretnie się pojawi, to jest w Was taka chęć, tak? Jest w Was chęć wejścia w związek, wejścia w relację. Niektórzy z Was mogli mieć taki przestój, że po prostu może nie chcieliście, chcieliście być singlami, chcieliście tam sobie pobyć sami, wiecie, różne. A w miesiącu sierpniu widzę, że się pojawia chęć, pasja, aby jednak realizować swoje życie dalej w jakiejś relacji i związku. I też jest możliwość taka, że będziecie, i też tutaj jest w sumie taka zachęta, że jeżeli jest w Was taka chęć, to aby szukać w różnych miejscach, tak? Aby i udać się może i na jakieś portale randkowe, aby też się rozejrzeć dobrze w środowisku waszej pracy, aby też może wśród znajomych tam ktoś jest, tak? Znajomy, znajomy, znajomego, aby sobie też dać przyzwolenie na to, aby w taki sposób poszukiwać tej osoby i aby robić to aktywnie, tak? Jeżeli jest w Was już taka chęć, no to czemu nie pójść o ten krok dalej i nie pomóc szczęściu. Natomiast wasza spra- wasze sprawy zawodowe, no to mamy tutaj siódemkę kielichów i siódemka kielichów mówi o marzeniach, natomiast też o takich, mówi też o takich nierealnych troszkę marzeniach, tak? Więc wy też może w, w kontekście waszych spraw zawodowych może Wam brakować troszkę realizmu, tak? Może stąd ten as pentakli pokazuje się w, w trudności, bo on nie ma możliwości zrealizowania się poprzez takie aktywności, które Wy podejmujecie. Lub jest takie poczucie, że niby jest dużo ofert, niby jest dużo możliwości, ale nie ma niczego takiego właśnie do schwytania namacalnego i to jest, to jest jakimś takim waszym, no tutaj problemem na sierpień, ale jeszcze myślę, że w sierpniu Wy będziecie mieli dużo pomysłów i głowę pełną marzeń, jeżeli chodzi o właśnie realizację Waszych spraw zawodowych. Także jeszcze może jesteście w momencie poszukiwania pracy i myślę, że jeżeli to jest dla kogoś jest właśnie ta historia o poszukiwaniu pracy, to może być dużo ofert, natomiast nie każda z nich, a właściwie może żadna z nich nie będzie taką konkretną, aby już w sierpniu podjąć tę pracę. Natomiast jest tutaj dużo takiego marzycielstwa, dużo takiego rozmarzenia i może i bujania w obłokach.
Natomiast no też od marzeń wszystko się bierze, tak? Żeby coś się zrealizowało, to najpierw, najpierw musi się pojawić ta myśl w głowie, to i pragnienie w sercu realizacji tej rzeczy, więc Wy taki robicie teraz krok w tym kierunku. Natomiast mówię, takiej, takich namacalnych, wymiernych efektów swojej pracy nie spodziewałabym się jeszcze w sierpniu, przynajmniej nie mam tutaj takiej informacji, aby one miały zaistnieć w sierpniu. I tak, kochani, dla Was widzę ten miesiąc z, tutaj z tych energii. Natomiast wyciągnę dla Was jeszcze jedną kartę z, tutaj z tej wyroczni obfitości. Zobaczymy, co, co tutaj te energie mają do przekazania, jaka informacja jest dla Was na sierpień. Żal. Łzy są tym, co się dzieje, gdy lód w sercu topnieje. Pozwolę sobie nie tłumaczyć tutaj tego przesłania, tylko zostawię je w, tutaj tak, aby każdy z Was, kto sobie tutaj odsłucha, to miał możliwość zinterpretowania do swojej sytuacji. I dziękuję Wam za dzisiaj. Do usłyszenia w następnych czytaniach i pozdrawiam Was bardzo mocno. Pa, pa!